Cześć, witajcie. Dziś mamy oś od 60. Jest to oś płaska i będziemy musieli ją poprawić. Stara tu jest już bardzo przegięta. Otwory są mocno rozkalibrowane. Można by było to zrobić, ale przede wszystkim jest bardzo mocno przegięta. Widać to gołym okiem, koła stoją krzywo i w ogóle. Postanowiłem kupić nową belkę, ale trochę poczytałem waszych opinii na internecie na temat nowych osi płaskich i jest racja. Tutaj zobaczcie, to jest tak troszkę słabo pospawane. Widziałem nawet zdjęcia, że wyrwały się te spawy, więc musimy tutaj to wzmocnić.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Właściciel tego ciągnika często zatrudnia pracowników sezonowych i wiadomo, jak to tacy pracownicy, często bardzo wykształceni, umieją obsługiwać się takimi sprzętami i nie zwracają uwagi na to. Więc w trosce o to, żeby nie było niespodzianek, postanowiłem to wzmocnić poprzez wspawanie takich trójkątów. Dam je w ten sposób z jednej i z drugiej strony i na odwrocie tak samo. Myślę, że to bardzo tutaj usztywni całą konstrukcję i będzie swobodnie można jeździć przez najgłębsze rowy.
No, mam zespawane ładnie. Widać to, elegancja, Francja, spawy. Lepsze niż w fabryce. Zobaczcie. To jest wzmocniona oś. To jest wzmocniona oś. I tu nie ma lipy, że coś puści. Teraz wystarczy tutaj wystające końcówki muszę zeszlifować. Z drugiej strony tak samo, żeby płaszczyznę zrobić. A tutaj dospawam ten cypek, jak to zeszlifuję. No i gra muzyka. Zobaczcie. Tak to wygląda. Ładnie, co? I tak powinna wyglądać oś do ciągnika, która trzyma, a nie jakieś tam dwa spawy dookoła i już.